Hej wszystkim maniakom, tutaj jak zwykle Z i mam dzisiaj dla was trzecią grę, e, przepraszam bardzo, drugą grę trzeciego seta Intel Extreme Masters grupy B. E, grę pomiędzy, e, pomiędzy Morrowem, grającym tutaj jako niebieski terran, oraz Artosisem, grającym jako czerwony zerg. E, I w, trzeciej, w trzecim secie, który e, toczył się, ponieważ oczywiście są to replaye, toczył się na równi z setem numer cztery, w którym Tarson grał przeciwko Hakowi. E, można powiedzieć, że Morrow czuje się w bardzo, jest w bardzo dobrej sytuacji, ponieważ on wygrał pierwszą grę oraz wygrał pierwszy set e, przeciwko Hakowi właśnie, podczas gdy Tarson wygrał z Artosisem dwa do zera w, w, też w, pierwszy, w, pierwszym tym, w pierwszym zestawie setów, który dział się chyba półtorej godziny przed tymi grami, więc no cóż, Artosis jest w ciężkiej sytuacji, on jeśli on przegra tą grę, no to, no to będzie miał bardzo, bardzo małe szanse na wyjście z grupy w ogóle, ponieważ tylko dwa pierwsze miejsca wychodzą tutaj z grupy do, do rundy, do rundy eliminacyjnej. I tymczasem Morrow decyduje się, tak jak w poprzedniej grze, na bardzo dobrze ustawione baraki. Można powiedzieć, że to są jakieś takie pseudo-proxy baraki, nie są one jakoś mega blisko, ale nawet nie wiedzą tutaj, że gdzie jego przeciwnik się znajduje, to Morrow znajduje się tutaj w tym momencie w świetnej sytuacji, bo on może atakować i tą ekspansję, która jest bardzo blisko, i oczywiście może atakować tą oraz tą, posiadając baraki mniej więcej na środku mapy, więc to jest bardzo dobre pozycjonowanie tych baraków, jeśli się nie wie, gdzie, gdzie przeciwnik się znajduje, a na mapie takiej jak, jak na Metalopolis, no oczywiście ten scout może trwać bardzo długo i oczywiście wy, wypada tu jeszcze dodać, że e, Artosis jest w bardzo złej pozycji tutaj, on chce być troszkę bardziej od tego terana, preferencyjnie mógłby być tutaj, to by była najlepsza dla niego pozycja, z tymczasem Artosis tutaj swoim Overlordem trafia w dziesiątkę, bo tutaj zaraz zauważy ten, te baraki, dokładnie teraz je zauważa. I wow, Morrow, zobaczymy tutaj, co nam wymyśli Morrow, który znowu tutaj podjeżdża swoim S C V-em i zobaczymy tutaj, wraca się teraz także drugim S C V-em i w, chyba tak jak w poprzedniej grze będzie bunkrował swojego przeciwnika. Teraz dopiero zatrzymał się i buduje drugi bunkier, ale jest tutaj takie małe przejście, więc nie wiem, co tutaj Morrow szykuje swojemu przeciwnikowi, podczas gdy pierwsze dwa mariny biegną już w stronę bazy, w stronę bardziej Artosisa, który nie widzę tutaj jeszcze żadnych muta-, e, żadnych E, żadnych zerglingów, dopiero chyba teraz są one budowane e, razem z tym Queenem i te dwa bunkry spokojnie zostaną do, e, dokończone. Te dwa mariny, no nie zastanawiam się tutaj, włożył tutaj swoje mariny, od razu je <laughs> wyciągnął. E, chyba będzie tutaj, a wie, że jego przeciwnik chyba nie posiada żadnej większej ilości jednostek, tylko musi tutaj uważać, żeby nie zostać tutaj zaskoczonym oraz okrążonym. Ten jeden marin prawie zginął. Zastanawiam się, po co jest tutaj to przejście. Kolejne chyba dwa, chciałem powiedzieć baraki, ale są to supply'e tutaj, już przygotowuje się na ewentualny Baneling Bust. E, bardzo dobrze, świetna pozycja teraz tutaj. Jeden marin używany do spotowania, podczas gdy dwa kolejne atakują tutaj większą ilość, e, e, dwa kolejne atakują tutaj E, oczywiście z klifu, a jak wiadomo, w StarCrafcie dwójce e, na klif atakuje się z taką samą częstotliwością jak z klifu. W jedynce było tak, że jednostki czasem nie trafiały. E, no i widzimy tutaj baraki, widzimy tutaj upgrade do speeda dla spawning poola i jak mniemam, jest tutaj Baneling Nest, czyli tak jak w poprzedniej grze będzie starał się tutaj Baneling bustować swojego przeciwnika. Kolejny bunkier idzie w górę e, i zastanawiam się tutaj, czy będzie starał się chyba zabunkrowywać swojego przeciwnika. Nie widzę tutaj jeszcze większej ilości baraków. Jest tutaj tylko ten jeden barak, który produkuje jednostki i, i musi troszeczkę tutaj Artosis uważać. Tu już jest bardzo dużo marinów, jest ich o wiele więcej niż w poprzedniej grze. I kolejne jeszcze dwa bunkry, wow! E, Czy straci tego Overlorda? Musi teraz tutaj uważać na zerglingi. Świetnie tutaj stara się mikrować, żeby zniszczyć. E, stracił tutaj jednego z tych marinów. E, I, I chyba będzie starał się po prostu zniszczyć tego Overlorda, ale ten Overlord posiada siedem życia i chyba tutaj jednak się nie zdecyduje. To on jest, to jest już dosyć daleko i poza tym mutują się już pierwsze banelingi. Wow, i świetnie tutaj pozycjonuje swoje mariny. Jeden bunkier, jeden marin, jak w prawdziwym komunistycznym reżimie, dla każdego, dla każdego po trochu, dla każdego porówno. Oczywiście więcej marinów jest tutaj budowanych, wycofuje już swoje e, S C V i buduje większą ilość baraków, więc zastanawiam się, czy już nie porzucił swojego pierwotnego planu o tym kontejnie. Chyba starał się tylko zakontejnować swojego przeciwnika, żeby on nie stworzył pierwszej bardzo szybkiej ekspansji i prawdopodobnie zmusił go do budowy Baneling Nesta i wydawania gazu na to, taką dużą ilość banelingów. Jest to świetny plan niebezpośredniej kontroli przeciwnika, w którym, zobaczcie, nie ma tutaj, nie jest budowany lair, nie, nie ma tutaj, dopiero teraz jest drugi ekstraktor, ten ekstraktor mógłby być dużo wcześniejszy oczywiście. E, jest tutaj ten dru-, drugi ekstraktor dopiero i w tym momencie zastanawiam się to, co tutaj będzie starał się robić e, e, Morrow, który, który będzie za chwilę miał na swojej głowie trzynaście, przepraszam bardzo, jedenaście banelingów. E, więc wow, Morrow tu chyba w ogóle porzucił ten, e, jak to powiedzieć, ten, ten contain, żeby po prostu został on zniszczony. No i zobaczymy tutaj oczywiście, e, dosyła tutaj czasami jeszcze większą ilość marinów. E, jak na razie sprawdza to się, ponieważ, ponieważ Artosis nie jest w stanie w ogóle wyjść z swojej bazy, no i, i widać nie jest zbyt taki chętny, żeby w ogóle z niej wychodzić. E, I te baraki zostaną już wycofane, więc za chwilę będziemy zapewne widzieć koniec tego <laughs> containa, podczas gdy te rally pointy e, układają się w bliżej niezidentyfikowany kształt. Myślę, że Morrow chce nam coś powiedzieć. E, I myślę, że Morrow wie, że tutaj ten Baneling Bust za chwilę nastąpi, ponieważ zabudowuje swój czołg. No i oczywiście te supply depoty nie są zbyt mocne, więc zastanawiam się, czy był to dobry pomysł. E, nie wiem za bardzo, na co czeka, czyżby czekał tutaj na upgrade dla prędkości? Nie, ponieważ... Znaczy robi tego laira oczywiście tutaj, ale, ale nie widać, żeby ta, ta prędkość była tutaj za, za minutę lub dwie. To jest bardzo dużo czasu, podczas gdy Morrow po prostu wiedząc, że jego przeciwnik siedzi w bazie i nic nie robi, decyduje się po prostu na, e, na zaekspowanie. Ja myślę, że to jest bardzo dobra, e, bardzo dobra decyzja i tutaj ten Marine niestety nie, nie, nie pożyje, żeby, żeby, żeby dojrzeć jutra.
Wow, zastanawiam się naprawdę, dlaczego nie atakuje tu jeszcze swoimi banelingami. Mógłby spokojnie zniszczyć na przykład jeden lub dwa z tych bunkrów, może nawet trzy i w tym momencie e, ten, ten, ten contain Morrowa byłby bardzo e, osłabiony i tutaj zastanawiam się, ten lair jest już oczywiście skończony i, i, i tutaj chyba będzie starał się coś robić. Ten creep jest tutaj budowany, czy będzie tutaj jakiś ukryty spire lub coś w tym stylu? Zaraz zapewne to zobaczymy. E, nie wiem tutaj za bardzo, ma, posiada dwieście minerałów. Nie, to jest Nydus Network. Czy będzie się nydusował bezpośrednio do bazy swojego przeciwnika? To może być bardzo świetny, e, to będzie, może być doskonała akcja. Widziałem to w grze chyba e, Czeka, gdy Czek po prostu znydusował się do bazy swojego przeciwnika, omijając jakikolwiek, e, jakikolwiek contain, to był akurat contain Protossa, e, i po prostu zdemolował bazę swojego przeciwnika i to było G G, więc jeśli, jeśli Artosis, e, Artosisowi o, uda się, e, jak można to powiedzieć, odwalenie takiego, takiego, takiego motywu, no to, to może być naprawdę bardzo trudna sytuacja dla Morrowa, którego po, po prostu te bunkry może nawet nie zdąży się tymi marinami wrócić, a marinów posiada w swojej głównej bazie jedynie tutaj sześć. No i zobaczymy tutaj, e, oczywiście te sześć marinów może spowodować, że, że będzie, będzie oczywiście e, starał się tutaj bronić, ale, ale ten Nydus Worm jest tutaj, nie są w swojej głównej bazie, więc tutaj chyba będzie starał się atakować tutaj od strony, e, od strony rampy, ale ta rampa jest bardzo dobrze broniona, dwa, dwa marudery tutaj na przedzie, plus jeszcze oczywiście te bunkry i supply depoty, musi oczywiście podnieść te supply depoty, już pierwsze banelingi są, są tutaj wy, wypluwane przeciw, przez tego Nidus Worma, jest jeszcze tam jeszcze kilka banelingów, więc zobaczymy do, dosyć, dosyć dużo banelingów. Zobaczymy, teraz dopiero salvage'ował wszystkie te budynki i my się w tym momencie spokojnie, e, e, Artosis może po prostu cofnąć się do swojej bazy i, i zaekspować tutaj, nie ma żadnego problemu. Nie musi on w ogóle atakować e, bazy swojego przeciwnika, ale tych banelingów jest, e, jest o tyle dużo, że spójrzcie, jak mądrze, nie, nie używa tych banelingów do, e, do zniszczenia tych marinów, tylko będzie ich używać do, do e, zniszczenia tego konteina i oczywiście jest tutaj Stim i ty chyba musi się troszeczkę tutaj odsunąć, nie może atakować teraz, powinien poczekać tutaj, aż ten Stim się skończy, te e, rozbijają się niczym fale oceanu banelingi o te, o te, o te marudery, ale wpadają tutaj w ten wyłom, który stworzył się i większość wojska e, Morrowa została zniszczona, ale, ale nie było tu już żadnych zerglingów, żeby dokończyć dzieła i myślę, że powinien tutaj po pierwsze poczekać na, na, na skończenie się tego Steama, a po drugie powinien puścić e, tylko kilka zerglingów przodem, a następnie większą ilość banelingów, e, ponieważ te zerglingi absolutnie wszystko po prostu zablokowały. No i w tym momencie jeszcze tutaj decyduje się, ale tych, tych zerglingów jest na tyle mało, że niestety nie będzie tutaj zbytnio mógł e, jakichś tam obrażeń zadać. Zobaczymy tutaj teraz są te dwa bunkry, ale te banelingi spokojnie te dwa bunkry rozwalą. Jeszcze większa ilość banelingów. Więc absolutnie, absolutnie ogromna ilość banelingów. Czy jest budowany tutaj jakiś spire? Nie wygląda na to, żeby, żeby tutaj decydował się na spire'a. Oczywiście jest tutaj ekspansja, ale w tym momencie Morrow, e, jego przewaga ekonomiczna zacznie rosnąć tutaj z, z sekundy na sekundę za chwilę.
I absolutnie standardowo spotująca fabryka tutaj dla Morrowa. Spójrzcie na tą ogromną ilość banelingów. Jeszcze tutaj stara się zatrzymać tutaj jakoś tymi supplyami i w tym momencie chyba nie jest zbyt przekonany o tym ataku Artosis. Jest, tu, jest tutaj duża ilość marinów, one są dosyć ładnie poustawiane. Może, może sobie je spokojnie tutaj cofnąć, próbować poświęcać S C V-y. No i tutaj zabudowuje się tymi o tyle, o ile słabymi, ale jednak zabudowuje się tymi supplyami. No i w tym momencie za pomocą tej fabryki spokojnie sobie tutaj Morrow wie, że co, co jego przeciwnik robi. Myślę, że spokojnie może wlecieć tutaj do bazy swojego przeciwnika i sprawdzić, co jest tu budowane. Jest tu budowany Spire, więc jednak jest to Spire. Miałem nadzieję na Hydralisk Dena tutaj, ale niestety właśnie jest to, jest to Spire. Nie, nie, nie jest zbyt... E, dopiero teraz właśnie chciałem powiedzieć, że nie jest zbyt aktywny, jeśli chodzi o rozsyłanie creepu Artosis, ale teraz właśnie zrobi swojego pierwszego creep tumora i chyba będzie tutaj drop do tej ekspansji. Musi tutaj to troszkę uważać, te medivaki, to jest bardzo duża mobilność dla terańskiego wojska i musi tym, tym, tym czasem uważać na te banelingi, które wbiją się w te wszystkie mariny i w tym momencie jeszcze jeden marin tam został, żeby, o, żeby odwracać tutaj odwrót i drugi atak tutaj, świetny atak, ale jest troszeczkę za bardzo tego creepa, wpadają te tutaj banelingi najpierw z move'em, a dopiero później z atakiem. Świetnie tutaj okrążył tymi banelingami wszystkie te jednostki, no ale ta haczerka została zniszczona, więc wow, e, Morrow po, pomimo tego, że stracił większość swojego wojska, jest w naprawdę o wiele lepszej sytuacji, ponieważ e, po prostu zniszczył ekspansję swojego przeciwnika i za chwilę będzie po prostu miał o wiele, wiele, już ma o wiele, wiele lepszą, lepszą ekonomię. Ten przychód jest, to jest tysiąc sześćset do niecałych pięciuset, więc to jest absolutnie prawie trzy, ponad trzykrotnie większy przychód. Teraz już to się zaczyna odrobinę wyrównywać, jest to już mniej więcej dwukrotnie większe, ale, ale te drony mogłyby zostać przesunięte tutaj do głównej bazy, pomimo tego, że nie ma tutaj zbyt dużej ilości minerałów i Morrow naprawdę w bardzo komfortow-, w komfortowej sytuacji. Wymyśla oczywiście sobie tutaj plus jeden, podczas gdy jego przeciwnik nie ma na razie żadnych upgrade'ów, nie ma nawet Evolution Chamber, on musi wydawać cały gaz na te banelingi, on, on po prostu nie ma nawet gazu na... Myślę, że jedynie tutaj trzy mutaliski zostały, zostały zbudowane, ponieważ musi budować bardzo dużą ilość banelingów przeciwko tej armii e, Terrana i myślę, że Morrow naprawdę bardzo dobrze mikruje swoimi, swoimi medivakami, razem właśnie te mariny ratuje przed tymi banelingami. Jest to absolutnie świetny, świetny, e, jakby to powiedzieć, świetny, świetne mikro i w tym momencie te dwa, te dwa medivaki są puste. Nie wiem, co za bardzo tutaj stara się zrobić tymi medivakami, ponieważ one oba zostaną zniszczone. Czyżby to była jakaś, jakaś taka pułapka na, na, na Artosisa, który wysuwa tutaj wszystkie swoje, wysyła wszystkie swoje mutaliski przeciwko temu jednemu medivakowi, który nawet nie, nie, nie zrzuca niczego i tutaj ta ekspansja znowu zostanie zniszczona. Czy on skanceluje? Nie, chyba nawet nie zdążył anulować tej ekspansji. Fatalnie. Drugi raz traci trzysta minerałów, te banelingi z, w zasadzie nie mają tutaj już nic do gadania e, i tylko będą się kulać pod tymi medivakami. Świetne użycie medivaków, posiada tutaj jakąś małą ilość wojska. Zobaczymy tutaj, czy Wbije się znowu tymi medivakami. Tutaj stara się jeszcze dropować, musi uważać na te mutaliski. Chyba troszkę tutaj tak źle tutaj zrzucił sobie to wojsko. To wojsko zostanie absolutnie zniszczone. Jeszcze te tutaj stara się dobiec, żeby uratować chociaż tego jednego medivaka. No i ten medivac chyba właśnie zostanie zniszczony i fatalnie dwa razy straciwszy ekspansję, tak jak w poprzedniej grze, Artosis jest w fatalnej sytuacji. Tutaj już są skończone minerały, tych minerałów prawie już tutaj nie ma. Myślę, że Artosis, tak jak w poprzedniej grze, nie ma już w zasadzie tutaj nic do powiedzenia. Jego przeciwnik ma świetną, świetnie prosperującą ekspansję. Myślę, że powinien zdecydować się na zabicie tego tutaj Nydus Worma, żeby tutaj nie była jakaś... Nie, nie, nie nadział się tutaj na jakąś niespodziankę. I tak jak mówiłem, nie ma tutaj zbyt wielkiej ilości mutalisków. Są tutaj te zerglingi. Musi wydawać większość minerałów na... Przepraszam bardzo, większość gazu na te banelingi. <clears throat> No i standardowo będzie tutaj sensor towera sobie stawał, <laughs> tak, jak, tak jakby czytał w moich myślach, niszczy w końcu tego Nydusa. I w tym momencie ten sensor tower pozwala mu na, e, na zauważenie, że, że jego przeciwnik zbiera się tutaj, będzie go atakował i w tym momencie dwa czołgi są już tutaj ze Siege Modem, a, a czołgi są bardzo mocne na, na tak skupione w, wokół siebie jednostki. Oczywiście są, nie są one zbyt dobre na zerglingi, zwłaszcza upgrade'owane zerglingi oraz banelingi, ale w, razem z pomocą marinów oraz maruderów, marudery mogą spokojnie tutaj zasłonić te czołgi i to będzie absolutna masakra. Nie sądzę tutaj, żeby był jakikolwiek sposób, żeby, żeby Artosis mógł wrócić do tej gry i spójrzcie, jakiś świetny timing ataków Morrowa, który atakuje w momencie, w którym ta ekspansja została albo zakończona, albo prawie zostanie zakończona i to powoduje, że Artosis, posiadawszy już tą ekspansję, nie ma jeszcze, nie ma jeszcze takich, takich przychodów z niej, więc ta ekspansja dopiero zaczyna tutaj mu przynosić te przychody i jego armia nie jest większa, tylko jest, jest cały czas taka sama, tylko tutaj nie może za bardzo wejść na te krypty, jest tutaj bardzo duża ilość banelingów, tak jak w poprzedniej grze te czołgi są rozstawione, czy będzie atakował? Atakuje bardzo duża ilość banelingów, tutaj eksploduje od tych czołgów i w tym momencie, wow, te banelingi bardzo, bardzo, bardzo e, źle zostały, zostały tutaj eksplodowane, można powiedzieć. Spójrzcie, ile tych marinów jeszcze tutaj zostało i w tym momencie Artosis wie, że nie jest w stanie nic poradzić na tak dużą ilość marinów, która przetrwała ten atak, absolutnie straszliwy, a, straszliwy atak tych banelingów. G G dla obu graczy, mi się naprawdę podobała e, ta gra, mam nadzieję, że wam też. Za chwilę przejdziemy do seta numer cztery, czyli Tarson, nasz polski gracz kontra Hack, gracz kanadyjski, The Incredible Hack. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do następnej gry.